Dzień dobry, dziś filmik z cyklu Błędy makijażowe dla kobiet 40+. Pierwszym podstawowym błędem jest użycie zbyt dużej ilości bardzo mocno kryjącego podkładu. Powoduje to efekt maski, jak widzisz, i podkreślenie zmarszczek. Zamiast tego nałóż pędzelkiem podkład, który będzie dopasowany do Twojej skóry i podkład, który wtłoczy się w tą skórę i stworzy taką jedność, lekkość, spójność. Błąd numer 2 to nieużywanie korektora pod oczy lub używanie korektora bardzo mocno kryjącego. Zamiast tego użyj lekkiego korektora pod oczy, który zakryje Twoje zbrązowienia, zasinienia żyłki i nie podkreśli Twoich zmarszczek. Przechodzimy do kroku numer 3, czyli zbyt ostre, zbyt mocne konturowanie. Jednym słowem za nisko i za dużo. Zamiast tego ja polecam róż. Odrobina różu zawsze doda nam takiej młodzieńczości i rozświetlacz. I zobacz tylko, jaki jest efekt uniesienia całego policzka, a o ten lifting nam tak naprawdę chodzi. Kolejny krok, zbyt mocno wyrysowane geometryczne, za ciemne brwi. Zamiast tego polecam wyczesanie sobie takim tuszem zagęszczającym brwi, no i oczywiście szczoteczką wyczesanie tych brwi do góry. Następnie nakładanie cienia tylko i wyłącznie na powiekę ruchomą, co przy opadającej powiece powoduje, że nic po prostu nie widać. Zamiast tego polecam 3 cienie, jeden najjaśniejszy taki cień ciasteczkowy, którym sobie rozjaśnimy wewnętrzny kącik. No i oczywiście wyczyścimy też łuk brwiowy. I musi być to oczywiście matowy cień. Następnie cień pośredni nakładamy na całą powiekę ruchomą i na opadającą powiekę, czyli na ten fałd, który nam po prostu tutaj zwisać zaczyna. Nakładamy go i wyciągamy na zewnątrz. Następnie odrobina najciemniejszego cienia w zewnętrzny kącik doda nam to głębi spojrzeniu. Na koniec czyszczę wszystko jeszcze raz tym jasnym cieniem. No i oczywiście nie zapominam o cieniu pośrednim na dolnej powiece, co otwiera nam oko. Kolejny błąd, który często spotykamy, czyli obrysowanie sobie czarną konturówką całego oka oraz nałożenie tej konturówki w linii wodnej. Zamiast tego polecam nałożenie wzdłuż linii rzęs, tak do połowy oka maksymalnie, dokładnie tej samej czarnej konturówki, ale rozchmurzenie tej konturówki takim pędzelkiem kuleczką, żeby to nie była taka geometryczna krecha. Na dolnej powiece 1/3 również zaznaczam sobie konturówką i rozcieram to na miękko pędzelkiem. Błąd kolejny, czyli tuszowanie niechlujne rzęs. Zamiast tego wytuszuj te rzęsy od samej nasady aż po same końce, łącznie z rzęsami na dole. Obrysowanie zbyt ciemną konturówką ust i wypełnienie tego zbyt jasną pomadką. Zamiast tego polecam użycie konturówki jak najbardziej zbliżonej do Twojego koloru ust, roztarcie tej konturówki delikatne, no i wypełnienie tych ust tą samą dokładnie pomadką, ale efekt będzie zupełnie, zupełnie inny. Jeżeli masz suchość na ustach, koniecznie dodaj odrobineczkę błyszczyka, to zawsze doda też takiej miękkości. I zdecyduj, którą wersję wolisz. Jeżeli zgadzasz się ze mną, oczywiście zostaw serduszko, jeżeli jesteś zainteresowana którymkolwiek z użytych produktów, to czekam na Twoją wiadomość.